Wiem, że z wielu was już było na jej gorzkich żalach i na Eucharystii, więc nie będziemy chcieli jakoś specjalnie przedłużać, ale chcemy zatrzymać się jeszcze chwilkę na tym temacie ojcostwie Boga. No, jeszcze panowie wchodzą, ale ten temat ojcostwa Boga jest dla nas trudny, dla nas facetów. Prawda jest taka, że w większości jednak z nas no nie mamy takiego doświadczenia tej bliskości Boga, bliskości naszego ziemskiego Ojca i często rzutuje to na nasz obraz Boga. Dlaczego tak ciężko nam wołać do Boga Ojcze, Abba, Tato, Tatusiu? No najczęściej dlatego, że było nam trudno w tych relacjach syn, ojciec. Dobrze wiemy, jak ważna to jest relacja. Wiemy, że każdy z nas tak naprawdę w głębi serca e, zawsze tym synem chce być i potrzebuje być. To synostwo kształtuje nas. E, Im lepszy obraz ojca, im zdrowsze te relacje, tym łatwiej nam później być e, ojcami. Na rekolekcjach dla mężczyzn często robię taki sondaż i pytam, kto z was miał lepszą relację z mamą niż z tatą? Kto miał lepszą relację z tatą, a kto miał tak porówno? To średnia jest taka, dziewięćdziesiąt procent się zgłasza, że ma lepszą relację z mamą facetów, pięć procent, że było porówno i pięć procent, że z tatą. No taką mamy średnią w Polsce. Tak te nasze relacje niestety są trudne. To jest nasze wychowanie też męskie. To jest też to, że jako mężczyźni często nie byliśmy nauczeni wyrażać pewne rzeczy, też jak okazywać sobie miłość, szacunek w małych, prostych gestach. I tak naprawdę dla mnie, kiedy odkryłem Boga jako Ojca, to to było niesamowicie uzdrawiające mnie jako mężczyznę, też jako syna, doświadczenia syna. Kiedy odkryłem to, że Bóg jest Ojcem, kiedy zacząłem się tak do Niego modlić, pamiętam, siedziałem sobie w kościele, wołałem do Boga tato. I odkrywałem, jakie to jest niesamowite czucie synem. Jaka to jest radość poczuć tak mocno, głęboko doświadczenie synostwa. Doświadczenie tego, że jestem przez Boga ukochany. Moi drodzy, chcę dzisiaj zaprosić Kornela, który chce się z nami podzielić swoim doświadczeniem. Myślę, że to będzie, ja już się nagadałem dzisiaj wam dużo, podzielić się doświadczeniem właśnie takiego dojrzewania też w tej relacji do Boga Ojca i, i zmiany, zmiany życia, którą wywołuje. Kornel, proszę cię.
Witam Cię, bracie. Chcę się podzielić pewną moją drogą, jaką odbyłem i nadal odbywam w wierze. To, że tu jesteś, to jest też owoc tego, że Bóg i Jego miłość nie jest Ci obojętna i to cieszy. Ja generalnie pochodzę ze Śląska, tam spędziłem całe swoje życie. Jestem wychowany w takiej standardowej, powiedziałbym, śląskiej wierze, gdzie mama jakby trzymała wszystko, tata się dostosowywał, ale wszystko było jakoś tam poukładane według tego, jak mama zarządziła. Od zawsze chodziłem do kościoła, od zawsze byłem wychowywany w wierze katolickiej i wszystko wydawało się być normalnie poukładane. Był czas później, że wszedłem w związek małżeński z moją żoną i też było naturalne, że jakby kontynuujemy tę tradycję, tak samo wychowujemy swoje dzieci. Ale kiedy tak sięgam pamięcią teraz do tego wszystkiego z punktu widzenia moich doświadczeń, o których za chwilę powiem, to dużo rzeczy, czy dużo sytuacji było powierzchownych, było takich na pozór. Był czas, kiedy dojrzałem do tego, iż po iluś tam latach pracy zawodowej postanowiłem założyć własną działalność gospodarczą, firmę budowlaną. Uznałem, że znam się na tym, mogę to robić. I zacząłem ludziom świadczyć takowe usługi. Niemniej w pewnym momencie doszło do tego, że prowadziłem także budowę dla pewnych księży. Oni nie zapłacili mi za te roboty, w konsekwencji czego musiałem tą działalność zamknąć. W konsekwencji straciłem wszystko, czego się w życiu dorobiłem i zaczęły się poważne problemy w moim życiu. Wtedy tak naprawdę nie potrafiłem sobie tego poukładać, jak to możliwe, że księża, którzy codziennie odprawiają Eucharystię, potrafią tak się zachować.
I ostatecznie można powiedzieć, że obraziłem się na Pana Boga. Przez pół roku nie przystępowałem do Komunii Świętej, ani do spowiedzi. Chodziłem do kościoła w zasadzie z przyzwyczajenia. Paradoksalnie to przyzwyczajenie być może później, jak się okazało, uratowało moją duszę. Ale wtedy to było przyzwyczajenie. Chodziłem, <clears throat> bo tak byłem nauczony. I ten mój bunt to moje niepogodzenie się z tym stanem rzeczy, nieumiejętność poukładania sobie tego trwało, tak jak powiedziałem, pół roku. Po pół roku gdzieś tam zacząłem powoli coś próbować zmieniać. Niemniej byłem w takiej trudnej sytuacji, że e, nawet szukałem sposobów na samobójstwo, bo nie wiedziałem, jak to wszystko po ludzku rozwiązać. Wyjechałem za granicę do Szwecji, do pracy. Tam, żeby pójść do kościoła, była jedyna msza w tych rejonach, gdzie byłem, jedyna msza w tygodniu, w niedzielę jedna po polsku. Musiałem jechać sto pięćdziesiąt dwieście kilometrów w jedną stronę, żeby iść do kościoła. I to trwało też ileś miesięcy. I tam, w tym luterańskim kraju, tak naprawdę poczułem się sam. Nie było tam mojej żony, nie było dzieci, nie było żadnych znajomych. Poczułem, że wszystko straciłem, nie mam niczego. I ta pustka dopiero była w stanie mnie postawić przed Bogiem takim, jakim jestem. Wtedy usłyszałem w swoim sercu słowa, które już wielokrotnie słyszałem, a które nie miały dla mnie większego znaczenia. Nie bój się, bo jestem z tobą. Te słowa zaczęły we mnie pracować i stworzyły pewnego rodzaju rekolekcje w tym obcym dla mnie kraju. Później byłem zmuszony wrócić, bo moja żona, przygnieciona obowiązkami różnymi, dostała stanu przedzawałowego. Nie mogłem jej zostawić samej. I w zasadzie przyjechałem też tu do niczego. Wszystko znowu musiałem zacząć od nowa. Tylko już przyjechałem z innym nastawieniem. Wiedziałem, że Bóg nie zostawi mnie samego sobie.
Przez długi czas nie mogłem zrozumieć tej miłości Boga, o której ojciec mówił. Kiedy tak uświadamia- próbowałem sobie uświadomić, co było powodem, to raz, że relacja z ojcem faktycznie. Mój ojciec niespecjalnie jakby się angażował w życie rodziny, ale także ciągle przez długie lata miałem w pamięci słowa: Bóg jest ojcem sprawiedliwym, który za dobro wynagradza, a za zło karze. I byłem przekonany, że jak zrobię coś złego, to on mnie po prostu będzie karał. Byłem tak przekonany jeszcze kilka lat temu. To, zauważyłem, blokowało mnie na przyjęcie miłości Boga, na przyjęcie Jego otwartości. Nie byłem w stanie tego przeskoczyć. Nie, do tego stopnia, że nie byłem w stanie się modlić wręcz do Boga Ojca i nazywać Go w ogóle Ojcem. No bo jak może być moim Ojcem, skoro do, pozwolił na to, że mogłem w życiu wszystko stracić jeszcze przez takich ludzi. Ciągle ta myśl gdzieś mnie tam nurtowała. Dzisiaj, słuchajcie, nie jestem wcale bogatszy finansowo. Nie jestem, nie mam wcale mniej kłopotów. Natomiast to, co się zmieniło, to zmieniło się moje serce. Zmieniło się moje podejście do, do samego Boga. Kiedyś, mam wrażenie, przychodziłem do kościoła i jakby wylewałem pewien koncert życzeń, że prosiłbym o to, o to, o to, o tam, o tamto i tak dalej. Dzisiaj jakby to już nie ma większego znaczenia. Uwielbiam Cię, Panie Boże. Jesteś wielki, jedyny, błogosławię Cię. Jakby to jest istota rzeczy. Wszystko inne jest dodatkiem. Bóg sam wie, czego ja potrzebuję. Najtrudniej było oddać Bogu ster. My jako mężczyźni czujemy się odpowiedzialni za swoje rodziny. Musimy mieć wszystko pod kontrolą. Ja też tak miałem zawsze. Musiałem mieć wszystko pod kontrolą. Wydawało mi się, że wszystko Bogu oddałem, ale musiałem mieć wszystko pod kontrolą. Dzisiaj, słuchajcie, kiedy nie mam nic, tak naprawdę nie jestem w stanie czegokolwiek kontrolować, ponieważ wszystko oddaję Bogu. Oczywiście uczę się tego każdego dnia. Jeszcze może nie zawsze mi wychodzi. Natomiast analizując to, tę sytuację, doszedłem do wniosku, że ja musiałem dostać w taki sposób po głowie, bo inaczej chyba bym się nie nauczył tego wszystkiego oddawać. Oddać wszystko, to znaczy oddać wszystko. Nie zostawić sobie tych pięciu procent, nie zostawić sobie jeszcze planu awaryjnego. Nie, tym planem awaryjnym jest dla mnie dzisiaj Bóg.
Nie jest nam łatwo, ale nie na tym się skupiamy. Dzisiaj się skupiamy na tym, że jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. Jesteśmy tego świadomi. I to, co chcę dzisiaj do was powiedzieć, to to, że, że zawsze możecie zacząć od nowa. Zawsze możesz przyjść i zacząć od nowa. Pan Bóg cię nie skreśli. Tak naprawdę to nasze ograniczenia, nasze wyobrażenia, nasze doświadczenia skreślają nas samych. Bóg cię kocha, kocha mnie i nie pozwoli na to, abyś zginął. Zarówno ty, jak i ja jesteś Jego umiłowanym dzieckiem. Jestem o tym przekonany. Jeszcze przez długie, długie lata, być może i do końca życia, będę czuł konsekwencje tych doświadczeń, które mam. Tylko że dzisiaj, wiecie, nie boję się już tych doświadczeń, bo nic nie może mnie odłączyć od miłości Boga. Tak jak ja kocham swoje dzieci i nie pozwolę, aby cokolwiek im się złego stało, a nawet jeśli się stanie, to ja i tak będę przy nich. Tak wiem i wierzę w to, że Bóg po stokroć bardziej będzie przy mnie stał. Nawet jeśli przyjdzie mi upaść kolejny raz albo wpaść w jakieś dziwne sprawy, których bym sobie nie życzył. Cieszę się, że tu jesteś, że ja tu jestem, bo widzę, że miłość Boga nie jest ci obojętna. Natomiast dla mnie ważne jest dzisiaj to, że możesz zacząć od nowa, niezależnie od tego, czy jesteś w dobrej kondycji zdrowotnej, finansowej, małżeńskiej, może szukasz narzeczonej, może jesteś samotny, może masz nałogi, nie potrafisz czymś zerwać. To nie ma większego znaczenia. Oddaj to miłości Bożej, bo jestem przekonany, jestem tego świadectwem tutaj, że tu stoję przed wami, że wszystko można w życiu zmienić. Nawet wszystko tracąc. Chwała Panu.
Dzięki, Kornelu. Kiedy odkrywamy prawdę o tym, że Bóg jest dobrym Ojcem, Zaczynamy też rozumieć inne miejsca w Słowie Bożym. Kornel mówił o tym, że Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobro nagradza i zło karze. Jeśli rozumiemy, że On jest dobrym tatą, to wiemy, że to Jego karanie, to Biblia nie mówi, ale mówi tak jak ojciec, który jak robimy głupoty, to nas chce doprowadzić znowu do, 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 do porządku, do tego, abyśmy mieli, byli, nie robili głupot. Jak byłem mały, bawiłem się w elektryka. Parę razy wsadziłem, wsadzałem takie druty do gniazdka. Jak mnie za drugim czy trzecim razem tak rąbło, że, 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 że to zobaczyłem aż, no to już nigdy go w życiu nie zrobiłem. Bóg jak dobry ojciec, on nie chce wykorzystywać złych rzeczy. Nie chce, byśmy cierpieli. Ale jak jesteśmy uparci nieraz, no dopuszcza różne trudne rzeczy. Jedną, drugą, trzecią. Jak mnie rąbnie, no to w końcu jestem, wiem już, o, już mam tego nie robić. Ale Jego ojcowska miłość cały czas nad nami jest. Nie chciałby używać pewnych rzeczy pewnie. Ale kiedy my w naszej e, takiej zatwardziałości, ślepocie czasami idziemy na ślepo, to używa nawet tych trudnych doświadczeń dla naszego dobra. Pamiętam kiedyś w więzieniu u nas w Cieszynie e, jednego faceta wchodzi do kaplicy i mówi od wejścia: ja Bogu dziękuję, że jestem w więzieniu. On myślę, o, jakiś psychiczny kolejny, bo ich tam jest sporo, ale nie. Zaczyna opowiadać i mówi: Bogu dziękuję, że jestem w więzieniu. Ja dopiero tu zobaczyłem, jakim byłem świnią. Jak piłem, jak krzywdziłem moją rodzinę, jak nie dbałem o moich bliskich, jak już byłem zajęty tylko sobą. Ja dopiero tu to zobaczyłem, tu się nawróciłem, tu odkryłem, jaki jest Bóg, jak jest dobrym ojcem. I zobaczyłem, jaki ja byłem uparty i ego, egoistyczny. Ja Bogu dziękuję, że jestem w więzieniu. Zszokował mnie tym, ale jest w tym dużo prawdy. Bóg dopuścił nawet taką trudną sytuację na jego życie, by mu pokazać, jak w ślepo, w złym kierunku idzie. Jeśli wierzymy, że Bóg jest naszym tatą, to wykorzystuje wszystko dla naszego dobra. Tak jak Kornel bardzo trudne różne sytuacje przychodził, tak Bóg użył nawet tego dla jego dobra. Dla tego, by go do siebie zbliżyć, by go poznał. Mogę zdradzić, że jest u nas teraz we wspólnocie jednym z liderów uwielbienia, jeden z trzech zespołów, które prowadzi uwielbienie. Rozkręcają się bardzo fajnie. I odkrył też swoje charyzmaty i różne dary, które w nim są, by nimi służyć.
Jego żona też ma tu mnóstwo darów, ale dzisiaj nie będziemy o tym mówić. Moi drodzy, niech ten czas rekolekcji, czas Wielkiego Postu będzie takim czasem odkrywania Boga jako Ojca. Zachęcam Cię, weź do ręki Biblię. Weź ją, połóż sobie w tym Wielkim Poście w pokoju na widocznym miejscu. By każdego dnia choćby kilka zdań z Ewangelii przeczytać. By odkrywać, jaki jest Ojciec. Biblia to jest mm, list naszego Ojca do mnie i do Ciebie. W tym Wielkim Poście, jak sobie zrobimy postanowienie, że nie jem cukierków, to to się nic nie zmieni. <laughs> Jak sobie zrobię postanowienie, że nie będę, e, nie wiem, pił e, piwa, no to coś to może zmienić, ale też nie za dużo. Ale kiedy wezmę do ręki w tym Wielkim Poście Boże Słowo, zacznę go czytać, karmić się, to to naprawdę coś zmieni w moim życiu. Wielki Post ma coś zmienić. Jeśli poznam lepiej mojego Ojca, to to się zmieni bardzo dużo. Zachęcam. Niech ten Wielki Post będzie przeżyty z Biblią. Nigdy nie jest za późno. Mój tata, górnik, wziął do ręki Biblię, zaczął czytać, jak miał sześćdziesiątkę. Zachęcałem go. Wziął do ręki, zaczął czytać, kupił sobie dobry przekład, bo miał, mieliśmy w domu tylko taki stary, z dziewiętnastego, początku dwudziestego wieku, końca dziewiętnastego. Przychodzi do mnie, kiedyś pyta, tato, to jest żertnik. Ja mówię, ja sam nie wiem. Co to masz za Biblię? No ja taką starą, nie? To kup sobie nową, jest takie fajne wydanie Paulistów. Zacznij czytać. I widzę go często teraz w domu, jak mój tata czyta. Czyta słowo. Widzę, jak to zmienia jego modlitwę, jak to zmienia jego też relacje z Bogiem, jak zmienia jego Boże Słowo. Niech ten Wielki Post dla nas mężczyzn właśnie będzie takim czasem odkrywania prawdziwego oblicza Ojca, prawdziwego oblicza Boga. Nie jesteś mnichem, nie będziesz godzinami siedział przy tym słowie, ale naprawdę kilka zdań, pięć minut. Jest też teraz takie piękne wydanie Biblia Audio, że można sobie słuchać w aucie, jadąc, pięknie wydana. I znam niejednego faceta, który mi mówi, że jak to zaczął robić, zaczął sobie słuchać do pracy, to to mu bardzo dużo daje. Jest też taka aplikacja na telefon, Modlitwa w drodze, gdzie też codzienne czytania można sobie posłuchać. Wiele mężczyzn mi mówi, że to im dużo daje. To słowo gdzieś tam pracuje w nich, w sercu. Trochę sobie jeszcze o tym Bożym Słowie w środę powiemy. Więc na koniec pobłogosławię każdemu z was, by ten czas odkrywania Boga jako Ojca był czasem odkrywania też nas jako synów, ukochanych synów, ale też właśnie jako mężczyzn, którzy są na tym świecie posłani do tego, by ten świat naprawdę przemieniać.
Dobry Ojcze, proszę dzisiaj o błogosławieństwo dla moich braci, którzy tutaj są zebrani. Ojcze, Ty znasz serce, męskie serce każdego z nas. Znasz nasze męskie problemy. Wiesz, ile mamy w życiu stresów, problemów, kłopotów. Wiesz, ile takich trudnych rzeczy, które dźwigamy na swoich ramionach. Jak ciężko nam nieraz i sobie z tym nie radzimy. Ojcze, ale z Tobą, tak jak obiecałeś, poradzimy sobie zawsze. Proszę Cię, Ojcze, dzisiaj byś odnowił w moich braciach radość z tego, że są Twoimi synami. Proszę Cię, Ojcze, poślij swojego ducha, aby odnowił w ich sercach tą radość, to wołanie do Ciebie, Ojcze, Abba, Tato, Tatusiu. Odnów w nich radość, że są synami. Ucz ich teraz, Duchu Święty, wołania do Boga jak do Ojca. Ucz ich, e, przypomnij im godność, którą mają jako Twoi synowie, że nie są byle kim, ale są synami Ojca Niebieskiego. Proszę Cię, dobry Ojcze, odnawiaj w nich ten obraz Bożego Syna, aby nie dźwigali już sami tych ciężarów, ale zawsze z Tobą. Proszę Cię, Ojcze, by Twoje błogosławieństwo, by moc Ducha Świętego wypełniała ich serce, by jako Twoi synowie mogli w swoich rodzinach być mężami, ojcami, którzy tą miłość Bożą przyjmują i umią ją dawać. Niech Twoje błogosławieństwo dziś ich wypełni. I niech Was błogosławi Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Panowie, do jutra, do zaś. Z Panem Bogiem.